Imperio Virginis omnia famulantur etiam Deus. To słowa świętego Bernarda. Słowa, które mówią, że władza Najświętszej Maryi Panny obejmuje wszystko, że tej władzy wszystko podlega, nie wyłączając spod tej władzy i samego Boga. Już by tam Lutry i Kalwiny na nas armaty swych argumentów wystawili za słowa, które według nich bluźnierczymi są, i już by tam nam mówili, że to przecież jedynym pośrednikiem, jedynym władcą, jedynym królem jest nasz Pan Jezus Chrystus. A niechże mówią, ale oni także mówią, że człowiek sam z siebie wyniesion być nie może do żadnej godności, tylko Bóg wybiera, kogo wyniesie. My inne zdanie na ten temat mamy, bo owszem, Bóg wybiera, ale człowiek swą pracą na to wybranie i zasłużyć musi, choć to, co otrzymuje, nie równa się w żaden sposób wielkością z zasługą, jaką u Boga może zdobyć. Skoro jednak mówią, że człowiek może być przez Boga wyniesiony, a zarazem zaprzeczają wyniesieniu Najświętszej Maryi Panny, błąd wielki popełniają. Dziękujmy Bogu, że my w takich poglądach nie zostajemy, tylko dziś w święto Matki Bożej Różańcowej możemy głębiej rozważyć tajemnicę tej wielkiej Pani, która do rąk nam daje różaniec jako broń najlepszą. Dlaczego święty Bernard ośmielił się, bo tak trzeba powiedzieć, stwierdzić tak dobitnie, że Matka Boża panuje nawet nad Bogiem? To rozważanie niechaj pogłębi ufność naszą w jej wielkie orędownictwo. I święty Alfons Liguori, który te słowa świętego Bernarda bierze na rozważanie, tłumaczy nam jasno, że po pierwsze, Najświętsza Maria Panna jest Matką Chrystusową, tak jak była na ziemi, tak jest i w niebie. Bo choć nasz Pan Jezus Chrystus w swoim przebóstwionym ciele teraz przebywa w niebie, to jednak posiada przecież to same ciało wzięte z Najświętszej Dziewicy, które miał na ziemi. Tak jak była mu matką na ziemi, tak jest mu i matką w niebie. A matka ma zawsze szczególne uznanie. I to nie tylko jeśli chodzi o Króla Wszechświata, naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale jakby to Jego królowanie z tą matką, która jest przy Nim, odbiło się przez wszystkie wieki świata, w różnych królestwach i w różnych kulturach, gdzie matka króla szczególne miejsce zajmowała, mądry król z matczynych rad korzystał.
Niejednokrotnie to przecież i matka króla zastępowała we władzy, gdy ten jeszcze małoletni albo zaniemógł, a w kulturze, w której zrodził Pan Bóg naród wybrany i prowadził go, matka na tronie zasiadała obok króla, nie żona, tylko matka, ponieważ szczególną rolę zawsze w królowaniu matka króla brała. I z tego właśnie powodu Najświętsza Maryja Panna jako matka szczególne uznanie u Boga znajduje, co jasno potwierdzają słowa Apokalipsy w dwunastym rozdziale, gdy słyszymy tam, iż Najświętsza Maryja Panna płaszczem złotym ze słońca jest przyodziana. Niechże się wszyscy heretycy schowają ze swymi argumentami, które to nawet w Piśmie Świętym widzą upatrywać i tam źródło ich szukają, bo przecież samo Pismo Święte nazywa Najświętszą Maryję Pannę Królową, która wyniesiona jest do godności niemalże równej Bogu. I nie jest to zasługa Najświętszej Maryi Panny, nie jest to doskonałość jej istoty, ale jest to Boży wybór, który sprawia, że Świętsza Maryja Panna rzeczywiście króluje i nad wszystkim panuje, nie wyłączając Pana Boga. Druga rzecz, o której mówi święty Alfons, to ta, iż Najświętsza Maryja Panna otrzymuje te wszystkie spełnienia swych próśb w niebie za to, że tu na ziemi była poddana Synowi całkowicie i bezwzględnie. I choć raz usłyszeliśmy dziś w Ewangelii jej fiat, niechże mi się stanie według słowa Twego, to nie było to tylko jednorazowe hasło, ale styl życia. Hasło, które uformowało każdy dzień, każdą chwilę, każdą sekundę od narodzin aż po jej chwalebne wniebowzięcie. I w końcu święty Bernard przywołuje objawienia świętej Brygidy, w których to objawieniach święta zapisała inne zdanie, jakże dobrze wyjaśniające potęgę władzy Najświętszej Maryi Panny. A zdanie to brzmi niczym zawołanie: Quod Deus imperio tu prece Virgo potest. Tak jak Bóg swoją władzę ma i tą władzą robi, co może, co chce, co tylko zapragnie, bo ta władza jest niczym nieogarniona i tą władzę Bóg ma samą z siebie, jako ten, który jest wszechmocny. Tak Najświętsza Maryja Panna swoją wszechmoc zawdzięcza swojej prośbie. Ona tą prośbą jest wszechmocna, bo w obliczu jej prośby nikt w niebie jej nie odmówi.
Drodzy wierni, my sobie nawet nie zdajemy sprawy, ile już w niebie próśb za nas przed tronem Syna Najświętsza Maryja Panna złożyła. A dobrze to tłumaczy i powinien nam o tym w swoim porównaniu przypomnieć i dziś święty Bonaventura, syn duchowy świętego Franciszka, który Matkę Bożą porównuje do starotestamentalnej Abigail, żony Nabola. Ta Abigail to późniejsza żona króla Dawida, ale zanim była królewską żoną, była wielką jaśnię panią na włościach Karmelu, bo jej mąż Nabol posiadał aż trzy tysiące stada owiec i jeden tysiąc kóz, co czyniło go niemalże równym królowi na Karmelu, który prawie cały był jego. I kiedy Dawid, już na króla namaszczony, a jeszcze nie będąc królem, popadł w niełaskę u Saula, a tenże wygonił go wręcz, czy też zmusił do odejścia, Dawid ze swoimi wojskami błąkał się i gdy był pod Karmelem, doświadczał głodu strasznego, to wtedy właśnie zwrócił się do Nabola o pomoc. A Nabol go wyśmiał, z niczym odprawił jego sługi. I wtedy mądra Abigail, niczym prorokini, zabrała swoje służące, sługom zaś nakazała wziąć na wozy odpowiednią ilość jedzenia i wsparcia dla Dawida. I gdy Nabol po zakończonym strzyżeniu owiec ucztował, ona wymknęła się z pałacu i znalazła Dawida na pustyni, dając mu te wszystkie dary jemu należne jako przyszłemu królowi i na kolanach błagając, by przebaczył mężowi. Dawid przebaczył. Nabol niedługo umarł, a Abigail została wyniesiona do żony Dawidowej, do bycia królową. To jest tylko słaby, marny cień tego, co Najświętsza Maryja Panna czyni w naszym imieniu. My jako ten Nabol jesteśmy tymi, którzy kpią sobie z Bożych przykazań, którzy za nic mają ileż to razy Boże natchnienia, którzy tyle razy grzechem, nawet jeżeli tylko jest lekki, to przecież obrażają Boga i mówią: nie chcemy Twojej pomocy, nie chcemy Twoich natchnień, my wiemy lepiej. Dzięki Bogu miłosierdzie Boże najpiękniej objawiło się w tym, że otrzymaliśmy Matkę, tę Abigail Nowego Testamentu, która nawet wtedy, gdy nie wiemy, nawet wtedy, gdy grzeszymy, nawet wtedy, gdy z głupoty własnej odwracamy się od tego, co święte i dobre, ona tam, Matka nasza, modli się, aby jej Syn zwrócił uwagę raz jeszcze na to próchno.
A wątpić nam w miłość Maryi przez te wieki nie wolno, bo tyle razy dała dowód, że gotowa jest jeszcze raz powiedzieć synowi: umrzyj za to próchno, umrzyj raz jeszcze. Drodzy wierni, październik, który rozpoczyna się, to czas zwrócenia uwagi na to, że trzeba Matce Najświętszej, naszej Abigail, podziękować za to, że tyle razy nas z tarapatów wyprowadziła. I jak w La Salette sama Najświętsza Maria Panna powiedziała, nad nami również nieraz powinna spocząć ręka karząca syna, ale podtrzymywana jest przez miłościwą, dobrą matkę. Z drugiej zaś strony winniśmy patrzeć na Maryję w październiku jako tą, która daje nam broń do ręki, która zwycięża, która wszystko może, która wstawia się za grzesznikami. A iluż to grzeszników jest w naszych rodzinach, tych, którzy o Bogu zapomnieli, iluż w naszych sąsiedztwach tych, którzy za nic Boga mają. Często próbujemy może nawracać ich słowami, bo przykładem jesteśmy wciąż za słabi, by nawracać. Ale w tej naszej słabości mamy tę ucieczkę, tę broń, święty różaniec. Można by tę broń porównać do pięknego obrazu wziętego z polskiej literatury, bo różaniec rzeczywiście może być podobny do wołodyjowskiej szabli. Pisze Sienkiewicz, że tą szablą tak sprytnie mały rycerz władał, iż nie jak cepami machał, ale umyślnie, szybko, tak jakby nikt nie zauważył i wiele przez to napsuł wrogowi roboty. Oprócz miłowania Boga samego, Jego Matki, Dworu Niebieskiego, czyż nie jest pięknym i jakże przyjętym, przyjemnym napsuć i diabłu roboty? Napsuć mu roboty tymi zdrowaśkami, które będą właśnie owymi przemyślanymi ruchami, nie machaniem cepem, jak to czynią tu i ówdzie zwiedzeni charyzmatycy, ale będzie to naprawdę ruch szybki, a precyzyjny, który godzi w samo serce wroga. I tak jak Wołodyjowski nasiekł tych kozaków zdrajców pod Chmielnickim, którzy obrazem buntu mogą być, takim różańcem ten bunt zwalczajmy. Jako heretyków również nasiekł Szwedów niemało, tak i my z herezją różańcem walczmy. I w końcu Tatarów, pogan i ich pogańskie praktyki, to bezbożnictwo z islamem idące także musiało oprzeć się w obliczu tej dzielności. Czemuż w nas taka mała odwaga, czemu taka mała wiara? Im większa wiara, tym większa skuteczność tej modlitwy, drodzy wierni.
Błogosławiona Eulalia w swoim widzeniu Najświętszej Marii Panny usłyszała, iż Matce Bożej najprzyjemniejszym jest wtedy, gdy pięć dziesiątków z wiarą i pobożnością się odmawia. I o wiele bardziej woli te pięć dziesiątków dobrze odmówionych niż piętnaście w pośpiechu i rozproszeniu. Nie młóćmy cepami, tak nie módlmy się różańcem. Bądźmy wybitnymi żołnierzami, rycerzami i sługami Najświętszej Maryi Panny, byśmy mogli, jak święty Dominik, który skarżył się kiedyś w modlitwie Matce Bożej, że tych kacerzy albigensów tyle na świecie i tak psują katolicką wiarę, byśmy mogli i my przekonać się o tym, co święty Dominik, tenże wielki misjonarz Różańca Świętego, usłyszał w swym sercu, gdy Matka Boża rzekła do niego, że ci wszyscy biedacy grzesznicy są jak wyschła ziemia i potrzebują kropel deszczu. Zrozumiał Dominik, że każde zdrowaś Maryjo to kolejna kropla deszczu, a że czasem to ziarno wiary bardzo głęboko w tym naszym bliskim grzeszniku może być zakopane, bo i pył tego świata, i posoborowe struktury, i nasz często niezbyt dobry przykład przykrył warstwę owych ziaren, to bądźmy hojni chociażby w tym miesiącu październiku, by zalać tę grzeszną ziemię potokiem deszczu łaski. A Matka Boża nie odmówi nam wsparcia. Zatem dziękujmy i módlmy się. I oby tej broni nikt z nas z ręki nie wypuszczał, a to, co zapoczątkujemy, daj Boże, w tym miesiącu, by z nami zostało, by ta gorliwość została aż do naszej błogosławionej, daj Boże, śmierci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony.